Witajcie w moim kinie subiektywnym, w żadnym wypadku obiektywnym. Dzisiaj przyjrzymy się obrazowi Carla Theodora Dreyera Będziesz szanował żonę swoją. Chodźcie, pokażę wam kino. Wiktor jest chamem i prostakiem. Nie szanuje swojej żony, pomiata nią, wręcz znęca się psychicznie. Kobieta otrzymuje wsparcie od swojej matki i niani. W sensie nie swojej niani, tylko niani, którą zatrudniała. Te kobiety mówią jej: ogarnij się, odejdź od tego frajera. Ona ich słucha. Od tej pory Wiktor jest zdany na nianię i odkryje, że trzeba w życiu szanować żonę swoją. Plus humor genialny. Mamy tutaj, wiecie, takie odwrócenie. Wcześniej to yy, nasz Wiktor się znęcał nad swoją żoną, a tutaj teraz niania mu daje mocno w kość. Tak mocno, że ja bym się bał jego obojczyki. Gra aktorska no jest tutaj genialna. Takie już mimika nie jest przeszarżowana, odczuwamy to, co główni bohaterowie. I w ogóle no, niania jest the best w tej roli. Mathilde Nielsen. Mathilde Nielsen zgarnia całe show. Opowieść, która jest nad wyraz uniwersalna i nad wyraz na czasie. Mimo że film ma już blisko sto lat na karku. Film, który dzieje się w praktycznie w jednym pomieszczeniu, a ciekawi widza. To jest mistrzostwo świata. Film z ważnym przesłaniem feministycznym. Tak. Te detale, które są tak symboliczne. Przyjrzyjcie się tylko kanarkowi zamkniętemu w klatce. Przyjrzyjcie się tylko temu zegarowi, co ma wahadełko w kształcie serca. Miodzie. Minusy. Niewykorzystane do końca zacięcie komediowe. Mieli tu naprawdę mocne pole do popisu, a niestety to jakoś tak...
Ciekawostki. Film oparty na sztuce Upadek Tyrana. Autorstwa Svenda Rindoma. Wnętrze domu powstało w studiu i reżyser, który również był scenografem, zadbał o każdy, nawet najmniejszy detal. I tak na przykład zadbał o wodociągi. I normalnie była woda w kranie. Zadbał również o gaz i elektryczność. No, Carl Theodor Dreyer, mistrz nad mistrzem. Porównanie. To tak jakby to był kurs przedmałżeński. Tak, może tak wyglądał kurs przedmałżeński lata temu. Wiecie co, nie wiem, bo lata temu nie miałem kursu przedmałżeńskiego. Ani tym, ani teraz w obecnych latach. Aczkolwiek uważam, że film powinien być puszczany parom. Szczególnie mężusiom. Podsumowanie. Arcyważny manifest feministyczny, który w sumie nie tylko mężusiowie powinni oglądać, ale również córcie i syneczki, żeby tak zaczęli szanować swoją matkę, swoją żonę. Moja ocena to osiem na dziesięć. Pamiętajcie, to co dla mnie było plusem, dla was może być minusem. To co dla mnie jest minusem, dla was może być plusem. Albo dla was plusem, albo dla mnie. W każdym bądź razie wyróbcie sobie własną, subiektywną opinię na temat tego ważnego filmu. I pamiętajcie, szanujcie żonę swoją. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Show must go on, woda pod prąd, maraton, ty chłoń mimo to. Dziękuję bardzo. Wjeżdża dziadzior w grunt, co ma pas zawsze.